Jesteście ciekawi, jak zrobić świąteczne dekoracje ze sznurka? Zaraz Wam pokażę. Do przygotowania świątecznych lizaków ze sznurka będziesz potrzebować dwóch sznurków po 1,5 metra, sznurek bawełniany 5 mm, nożyczki i drucik florystyczny. Rozpoczynamy od złapania sznurków za ich końcówki z jednej i z drugiej strony. Składamy je na pół i łapiemy na środku wszystkich sznurków. Następnie rozkładamy sznurki w ten sposób. Powstanie taki krzyżyk, pod spodem będzie zielony sznurek, a na górze czerwony. Czerwony sznurek układamy właśnie w ten sposób, aby powstały dwie pętelki. Teraz pracujemy zielonym sznurkiem. Górny zielony sznurek przekładamy do pętelki czerwonej, która jest na dole. A dolny zielony sznurek przekładamy przez pętelkę, czerwoną pętelkę, która znajduje się na górze. Delikatnie przytrzymujemy sznurki, żeby nie zsunęły się przy zaciąganiu. Teraz zaciągamy wszystkie sznurki naraz i powstaje podstawa lizaka. Kontynuujemy zaplatanie według tego samego schematu. Z czerwonego sznurka układamy dwie pętelki, jedna jest na górze, druga na dole, a zielony sznurek przekładamy przez pętelki. Górny zielony sznurek przez pętelkę na dole, a dolny zielony sznurek przez czerwoną pętelkę na górze. Powtarzamy to kilka razy. Po kilku powtórzeniach wkładamy drucik florystyczny w środek naszego lizaka. Kontynuujemy zaplatanie według tego samego schematu co wcześniej. Ja teraz dla ułatwienia trzymam sznurki w ręku, bo tak po prostu będzie mi łatwiej zaplatać. Powtarzamy ten sam schemat, aż powstanie nam cały lizak. Gotowy już lizak musimy teraz tylko uformować. Dzięki drucikowi florystycznemu, który jest w środku, pójdzie nam to bardzo łatwo. Biały sznurek zawiązujemy na dole lizaka. Zakręcamy naokoło wszystkich sznurków.
Przekładamy przez pętelkę, która znajduje się na dole i zaciągamy za górny sznurek. Odcinamy niepotrzebne sznurki. Świąteczna dekoracja ze sznurka gotowa!